Witam wszystkich, z tej strony Huntterr i chciałem was zaprosić na moją nową serię, jaką jest Śródziemie Cień Mordoru. O ile dobrze się zorientowałem, to ci, te studio, które zrobiło właśnie tą grę, jest odpowiedzialne również za Fira, a z Fira to akurat byłem bardzo zadowolony, więc mam nadzieję, że na tej grze się nie zawiodę. Otóż mam wersję gry Goty, zatem mam tutaj właśnie dodatkowe yy, kampanie, ale to potem, jak przejdziemy sobie tryb fabularny, potem yy, zaczniemy sobie właśnie te kampanie takie osobne i na końcu wam pokażę może skórki, jakie tutaj mam do postaci, bo jednak wolę grać tą oryginalną, co jest, bo, bo tak, bo, bo to ma swój klimat i to ma swoje, powiedzmy, takie zasady. No dobra, żeby tutaj dłużej nie przedłużać, mm, zacznijmy grę. Jakby co, nie grałem, nie grałem w tą grę, nic nie robiłem.
In the land of Mordor, where the shadows lie. It was here, on the slopes of Mount Doom, that the Dark Lord Sauron was defeated by the last alliance of men and elves. It is here that for two and a half thousand years the Rangers of Gondor stood watch, guarding against a nameless threat they had all but forgotten. And while the strength of Gondor faded, the power and malice of Sauron grew in the darkness. He has returned to Mordor. Shadow and flame have fallen to light, and no mortal man can stand in its path.
You're dear Heil! That is a perfect swing for killing chicken. Wouldn't want to hurt you. Take a lot more than that. <laughs> Dear Heil, the mighty chicken killer. Come on. Come on. Show your father what you have, huh?
O, miły trening. Miły, zaczniemy.
You'll have to hit harder if you want to best your father.
Kurde, to sterowanie to... Naprawdę tutaj prawie bym grał w Assassina albo coś.
Hard enough?
Parry, son. Don't forget to block.
Potem wam coś powiem.
You shall not forget to hit.
Tylko tak mniej więcej się skupię.
Stay alert, dear Hyle.
Ym,
Your enemy will not always be as he appears.
skupię się na tym, co tutaj chodzi, jak się wygląda sterowanie i tak dalej.
Easy, son. You're not a soldier yet.
Eee, przytrzymaj lewy shift. Dobra. U, u. Aby biec.
Dear Hyle, remember your training!
O shit, przytrzymaj lewy shift. Kurczę, masakra z tym sterowaniem, wam powiem, jak na pierwszy... Jak na pierwsze starcie. Kurde, masakra, ale... Jakby nie patrzeć, to ten efekt tej wody, znaczy deszczu spływającego po, po tych, odbijającego się w sumie na tych postaciach jest bardzo fajny. Lewy i co? Lewy control, chwyt i rzuć, aha. Na takiej zasadzie to jest. Aha, przytrzymaj lewy shift. Uj, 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 uj. Kurczę, naprawdę jakbyśmy grali jakiegoś tego nowszego Assassin's Creed'a, też te wszystkie kontry, takie y, dynamiczna walka. Uj, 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 uj.
Remember, son, lunge deep and cut deeper!
Skupienie jednak pewne musi być, widzę. Dobra, przytrzymałem mu go, on go dobił, no nie bardzo o to mi chodziło, ale spoko, może być.
These orcs are much stronger than any we've ever seen.
They're not orcs, they're ogres. They're far worse. There's too many. Go find your mother. Go find your mother. Keep her safe. I'll be right behind you. Go.
Nie mam zbyt wiele okazji, żeby coś tutaj powiedzieć. Okej, po prostu to było wspomnienie jego. Gdy...
Am I dead? You are banished from death.
Mhm. Uj, uj, prawdopodobnie jego żonka. Raczej na córkę nie wygląda.
No, niech mu się teraz przypomni erotyczna scena z łóżka i będzie zarąbiście. Początek serii cool. Ale trzeba przyznać, grafika naprawdę jest, kurczę, bardzo dobra. Rzekłbym, że nawet ujmująca. Okej. Chyba jak przejdziemy do...
On winds and waters may you cross, bright and blue, but on your
Yy, jak przejdziemy do głównej rozgrywki, to zacznę tam coś mniej więcej opowiadać, to co wyczytałem, co się dowiedziałem.
I have for you.
Widzę, że masz kwiatka, który jest sztywny jak jasna cholera.
Dance on beaches in forests, sleep in moonlit fields of you.
Prawdopodobnie jakiś ten, ten sztuczny kwiatek, nie, nie jest żywy.
Cross another
Musi, aby się skradać.
with precious mystery flowing, with halfling elves and dwarves engage their wisdom on you.
Jakiś... Aha. Lewy shift, skradamy się, pocałuj.
<laughs> Happy anniversary, my love.
Talion, this is beautiful. Where did you find it?
W kwiaciarni.
I still have a few friends left in Gondor.
Did you talk to my father?
Yes, I did. And nothing has changed. He's still very stubborn.
I say we go anyway.
Dear I will not come willingly.
There must be a better life than this.
Not now. But soon.
I'm just so tired of hiding here, Talion.
We must hide now, or we are both dead. Come on.
Prawdopodobnie znowu tutorial. Ciąg dalszy. Jak na moje to ten tutorial jest trochę za szybki. <laughs> I nie jestem w, nie jestem w stanie ogarnąć...
Don't move. I'll clear a path.
Nie jestem w stanie ogarnąć wszystkich kontrolsów.
I'm outnumbered.
Aby się skradać, aby zabić wroga.
Stealth is my only advantage.
No dobra.
We should be a
Ujujuj. Wśród czaszka rozwalona na pewno. Yy, teraz jak to wygląda? Ty idziesz tutaj, ty tutaj. Pozabijemy cię. Czyli Silent Killer. Spoko. Jakaś inna opcja zabijania? Nic na razie, tak? A ten się pewno obróci? Nie. Okej. Uuu.
Put the sword down, Ranger.
Ała.
The Black Hand wants him alive! Take her!
Kurwa, mi że ręka boli.
Father! I'm right here, son. I'm right here.
Mm.
Come back to me, Elf Lord.
Wstęp do gry naprawdę piękny, a sceny filmowe robią wrażenie. I to spore.
What is this place?
See for yourself.
Mordor.
Now do you believe me, Ranger?
What has happened to me?
You are banished from death, cast adrift between the worlds of light and dark. Curse binds us together within the walls of Arda.
If what you say is true, then how do we break this curse?
We find the one who cast it on us, the Black Hand of Sauron.
Okej, w końcu przeszliśmy przez intro. Jej! Możemy ruszyć i podbić Mordor.
Pewno siedzimy teraz w wieży Saurona albo jakiegoś takiego typa.
This looks familiar.
No, młotek i kowadło, no to raczej każdy normalny wie, co to jest.
Talion killed a nobleman, Ioreth.
Mm, co? Naciśnij kontrolę, kontrolę wymierzone w ciebie ataki.
Father, if you turn my love in, I shall swear I killed Lord Asgone when he attacked me. We shall both sacrifice our lives to Gondor.
Mhm. No okej. Na razie tak się prezentuje Śródziemie. I gra, czy dialog, czy co znowu, bo nie wiem, czy mogę. No nie mogę, kurde, nie. Jest lewy, kontrol, przekój tym. Powiem wam, że sterowanie jest trochę tak dziwnie ułożone. Mhm. Dobra, szybka podróż odblokowana. U. Widzę, że to jest taka mieszanka Assassin's Creed'a. Zarąbiście, fajnie, duże tereny. Czy co, jeszcze może G T A i będziemy na koniach jeździć? Odblokowanie wież kuźni. Daje dostęp do wspomnień upiora. Naciśnij spację, aby kontynuować. W ten sposób odblokowujesz nowe misje. Nanosisz położenie przedmiotów na mapę i otrzymujesz miriany. Pewnie jakaś waluta. Naciśnij escape, aby wyjść. Mm, przytrzymaj spację, wykonaj ruch do przodu. Przytrzymaj spację, wykonaj ruch do przodu. A, skok wiary, tak? No to skok wiary, jej!
So, we missed one of you at Narcos, eh? An easy mistake to fix.
Okej. Już na wstępie jakiś łuk dostaliśmy, super. Likwiduj urok. Przytrzymaj prawe, aby przejść do trybu walki dystansowej. Przytrzymaj lewy, aby naładować strzał. Przytrzymaj.
You will suffer for what you've done!
Dziu! Ach! Dostał ostatecznie w oko. Pięknie. Naciśnij E blisko. No kurczę, dajcie mi chociaż przeczytać, co mam w tej grze robić, dobra? What the fuck? Spalił mu twarz?
Go back to him.
Nie musisz jeszcze wspomnienia będziemy wysysać albo coś takiego. To już w ogóle byłoby śmieszne. Przytrzymaj lewy kontrol, aby chwycić wroga. Naciśnij spację, aby go przesłuchać. Patrzcie to. No nie. Aha, przytrzymaj, sorry. Przytrzymaj. Naciśnij spację, aby go przesłuchać. A mam trzymać, tak? Aha.
What do you know of the Black Hand of Sauron?
He is a fiend.
Made of thin air.
What more?
A slave I had. Swears he fought him. I sold him for a cake of grog to Kimu the slaver.
I co, retrospekcja teraz? Ja pierdzielę. To kapitanowie armii Saurona. Na razie widzisz jako cienie, gdyż nie znasz ich, jeszcze ich tożsamości. Naciśnij spację, aby kontynuować. Yy, tyle ich jest, naprawdę? U, ja pierdzielę. Przesłuchiwanie wrogiego, yy, przesłuchiwanie wrogów pozwoli ci zdobyć cenne informacje na temat kapitanów. A naciśnij spację, tożsamość tego kapitana. A jest. Giumbon Poganiacz. Znasz już tożsamość Giumbo, Giumba. Teraz łatwiej ci będzie go dopaść. Jego tytuł Poganiacza pozwala ci zorientować się, jaką rolę pełni w urukowej społeczności. Naciśnij spację. Doświadczony kapitan, potęga trzecia. Znasz już też poziom jego potęgi. W ten sposób możesz ocenić, jak trudno będzie go pokonać. Poziom potęgi określa także nagrody, które zdobędziesz za pokonanie wrogów. Nagrodami są runy, za pomocą których wzmocnisz swoją broń oraz zwiększysz poziom twojej własnej potęgi, co pozwoli ci odblokować nowe szczeble umiejętności. Fajnie, wchodzi R P G. Misja główna to miejsce, gdzie znajduje się cel. Mapa i oznaczony cel pozwalają ci zorientować, yy, pozwala ci się zorientować, gdzie można znaleźć tego kapitana. Ok. Naciśnij spację, aby kontynuować. Naciśnij spację, aby oznaczyć swój cel. Nowy cel. I co, im od razu głowę wypali? Nie. Nie, on, on ucieknie, tak? No, spoko.
That is where we have to go.
Dalej, bo zapomnę, co chcę powiedzieć.
If one can trust an orc.
Trust has nothing to do with it. His thoughts cannot lie.
Dobra, czyli czytamy w myślach. No, spoko, spoko, spoko. Mm, dobra. Dostałem swobodę działania. Złote ikony oznaczają dalszy ciąg fabuły. Czerwone ikony oznaczają walki o władzę, w których Urukowie rywalizują o wpływy. Nagroda potęgi P, pozwalająca na odblokowanie nowych szczebli umiejętności. Białe ikony to misje poboczne i przedmioty do zebrania. Nagroda Miriany, za które możesz kupować ulepszenia. Masz dwa, dwie dostępne misje główne. Poganiacz, ocal niewolników Mordoru i odnajdź czarnych sorki kapitanów. I duch Mordoru. Dowiedz się więcej na temat społeczeństwa Uruków i zniszcz armię Saurona od wewnątrz. Ok, mamy pierwsze tutaj osiągnięcie. Możemy sobie mm, przeczytać, co to jest. Podporządkuj sobie Uruka. Dobra.
The world is changed.
Mm.
Nothing makes sense.
Nothing has changed. This is how it will be. The future and the past are linked in darkness.
I don't understand why I'm here.
And I can't remember. Let's go find the slaver. His mind may provide answers.
E, tutaj muszę sobie zrobić małą mm, czułość zmniejszyć. Wróć, ustawienia gry. Tak, czułość celowania jest zbyt duża. Czułość kamery zmniejszymy sobie również i zastosuj ustawienia. Dobra, dzięki. Yy, co?
We're not doing much of anything here.
Aha, jakiś tutaj jest odtwarzanie, czyli...
Captain reassigned us to Nuln. There's always trouble there.
Oj, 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 no. Pierwsza sprawa, zobaczcie, że wchodząc w łuk zmieniamy się w jakiegoś kolesia. Prawdopodobnie bym wiedział, co to jest za osoba, ale nie, nie, jakby nie zagłębiałem się nigdy w Tolkiena i jego Władcę Pierścieni. Co, tylko tyle, że filmy sobie obejrzałem. I to tyle. Również ta gra toczy się właśnie przed tym całym Władcą Pierścieni, więc to jest tak jakby wstęp do tego jego, do tych całych wszystkich filmów, które powstały. Ale dobra, najpierw sobie ogarnijmy w ogóle cały interfejs. Uzbrojenie i runy. E, masz e, zero dostępnych run. Nie no, mam runy. Co wy... Co, co, co? Mm, dobra, jakieś runy mamy. Mamy runę dwadzieścia szans. Aha, bo ja mam runy ze względu na to, że mam tą goty, więc mam już jakieś tutaj podstawowe runy. dwadzieścia szans na podpalenie przeciwnika trafieniem krytycznym. Płomienie ostrza staną się pomarańczowe. Techniki bojowe zadają kapitanowi dodatkowe obrażenia. Zapewnia dostęp do legendarnej mocy burzy Ufela. Pierwsza za zmniejszenie otrzymywanych w walce obrażeń o pięćdziesiąt. Uwaga, w przypadku dwóch run elfy grawitacja efekty nie sumują się. Otrzymaj dodatkową yy, wróci na pole bitwy. Aha, dobra, weźmy sobie to. I okej, mamy mm, zmniejszone obrażenia. Tylko czekajcie, czemu mi to... A, dobra, to mam parę. To są sztylety brutalne. Yy, powalenie z ukrycia bardziej przerażają przeciwników. Fajne. Zabójstwa z ukrycia. Lewy shift plus lewy i egzekucje powalonych. Zadają dodatkowe obrażenia kapitanom i wodzom. Niewrażliwość na trucizny. Weźmy sobie to i został nam łuk. Zmniejsza użycie skupienia. Zadaje zwiększa, zmniejsza użycie. Dobra. Kompendium, czyli co? Tutaj mamy coś. W kompendium. Talion. Aha. Nie wiem, czy tutaj będę wam takie coś czytał, czy może po prostu mm, sami sobie będziecie czytali, jeśli macie właśnie taką ochotę. Sobie tak tylko tak machnę. O co tu chodzi? Aha, dobra. Mam o innych... Ojej, to jest sporo tego.
Będę tak po prostu włączał, abyście mogli sobie poczytać. Miriana. Aha, Miriana. Monety wybito w wielkich kuźniach. Wydaje mi się, że to jest naprawdę spore nawiązanie do tego Tolkiena całego i tych całych powieści Władcy Pierścienia. Więc prawdopodobnie ci, co to mm, oglądali, są tego fanami. O, to mi się przyda, to jest dobra. To jest dobre. Aha. Dobra. No właśnie, ci, co to oglądają, znaczy oglądają, ci, co są właśnie fanami tego całego, tego, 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 tego całego, tej trylogii tam Władcy Pierścieni, to zapewne orientują się co, co, jak, gdzie, którędy, kto jest z kim i tak dalej, i tak dalej. Ja raczej mam z tym problem, ale, ale szybko się uczę. <laughs> Szybko się uczę. Tutaj widzę, że jest koleś kusznik, ale tutaj sobie zakończymy pierwszy odcinek. Dziękuję Wam za uwagę. Mam nadzieję, że taki wstęp no dość niezainteresujący, ale wiadomo, no początki zawsze są nudne. Zachęci Was do oglądania dalszych odcinków przyszłych. Zatem dziękuję Wam za uwagę, mam nadzieję, że się podobało i zapraszam na kolejne odcinki. A tymczasem hej!